Polaków. Także ta gloryfikacja tam się teraz odbywa. A jeszcze zwrócę Państwa uwagę na te, na te flagi czerwono-czarne. To jest symbolika nazistowska. Ona została wzięta, skopiowana od Niemców. Kolor czerwony to jest blut, czyli krew, a, a czarny to jest, to jest Boden, czyli, czyli, czyli ziemia. No tutaj mamy kolejne zdjęcie właśnie z, z jakiejś parady. Tu właśnie idzie taki, to jest chyba we Lwowie, idzie jakiś pan z jakąś wroną taką dziwną, hitlerowską chyba. Tutaj kolejne mamy zdjęcie takie przykładowe z, z heroizacji tych, tych zbrodniarzy. Tutaj mamy, to jest, to jest taki mm, billboard z okazji siedemdziesięciolecia, to jest świeża sprawa, siedemdziesięciolecia powołania y, dywizji S S Galizien. Bo nie tylko y, O U N U P A mordowały Polaków, też była y, powołana taka dywizja y, pod dowództwem niemieckim, ale złożona z Ukraińców, y, która wymordowała też wielu Polaków w, y, tam na, w Małopolsce Wschodniej. I tu jest napisane tak: Ukraińska Dywizja Hałyczyna, siedemdziesiąt lat, pamiętamy swoich bohaterów. Także y, są, są billboardy na cześć S S Galizien w, w państwie, które aspiruje do Unii Europejskiej. Tutaj mamy też taki ciekawy przykład tej, tej heroizacji y, y, O U N U P A. To jest taki plakat reklamujący, y, reklamujący y, festiwal. To jest taki, można powiedzieć, ukraiński Woodstock. Ukraiński Woodstock. U nas Woodstock to promuje, można powiedzieć, liberalizm, a u nich jest, jest odwrotnie. Oni proponują, propagują nacjonalizm. I to jest właśnie festiwal Banderstadt. On się odbywa w Łucku i tu widzimy, że jest reklamowany też tą flagą nazistowską. O, a tutaj jest właśnie, tu, to jest z lotu ptaka obraz. Tam jest takie boisko, na którym odbywają się te koncerty. To niebieskie to jest, to jest oczywiście scena, gdzie, gdzie te zespoły grają, te zespoły rockowe. A tu jest ułożony napis U P A. Z jakichś wyciętych chyba. I do czego prowadzą, proszę Państwa, takie, takie mity? To jest ulotka, która była rozprowadzana kilka lat temu, gdzie jakby Ukraińcy już zaczynają wierzyć, że to oni byli mordowani przez Polaków. I tu jest napisane tak na tej ulotce. Polsko, przeproś. Wołyń pamięta spalone wsie. W przeciągu polskiej okupacji Wołynia Polacy zamordowali ponad sto tysięcy Ukraińców.
I tu się podpisała jakaś tam wołyńska, wołyńska organizacja. Także no już dochodzi jakby do odwrócenia ról, że, że to, to my byliśmy oprawcami, a Ukraińcy byli ofiarami.
Ciekawa jest nazwa tej partii, bo to jest Partia Socjalnarodowa, tak? Jak cofniemy, jest napisane.
A tak, tutaj,
I to jest ważne, że oni się odwo- odwołują bezpośrednio do nazizmu, tak?
tak, tutaj pan faktycznie celnie, celnie powiedział, że y, tu się podpisała pod tym partia y, socjalnarodowa, Partia Ukrainy. Ja podejrzewam narodowo-socjalistyczna, czyli jacyś naziści.
Narodowo-socjalistyczna po prostu.
Ja, ja mi się wydaje, że to jest partia Swoboda obecna, bo ona wcześniej miała taki, taką nazwę właśnie socjalnarodowa, ale nie, jest, nie jestem pewna, pewien.
Może być, może być.
I tu mam jakby głównego bohatera tej, tej heroizacji O U N U P A na, na Ukrainie, to jest, to jest prezydent Juszczenko, który ogłosił Banderę i Szuchewycza bohaterami Ukrainy. I tu właśnie koło niego stoi jakiś właśnie upowiec. Oczywiście to było bardzo świętowane, to ogłoszenie Bandery yy, bohaterem Ukrainy. Tutaj taki plakat udało mi się sfotografować, że jest napisane: bohater Ukrainy, nareszcie stało się.
No i to jest z Kryjówki pan chyba jest wybrał, tak?
To jest Kryjówki, ja tam właśnie byłem, no niestety musiałem w celach naukowych.
W rynku targowym. A powie, powiedział pan ich przywitanie na wejściu?
Ja nie powiedziałem.
No i bardzo dobrze. Bo Polacy mówią troszeczkę inaczej, to jest niecenzuralne.
Tutaj to jest nie, nie, niestety zdjęcie niewyraźne. Udało mi się zrobić takie zdjęcie w Lwowie. To był taki kram z, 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 różnymi, z różnymi takimi pamiątkami, były też obrazki różne. I tutaj widzimy jeden obrazek, ten wyżej, to jest Jan Paweł drugi, a pod nim Stepan Bandera. Także do tego dochodzi, że święty i, i zbrodniarz w jednym miejscu. Oczywiście dla nich, ponieważ to są grekokatolicy, to jeden i drugi jest, uważają ich za, można powiedzieć, bohaterów, tak? Tutaj mamy też ciekawy obrazek, dużo mówiący o, o tym, jak Polska podchodzi do, do właśnie do tych spraw heroizacji O U N i U P A. Ta tablica po prawej stronie to jest tablica poświęcona temu Szuchewyczowi, to jest ten dowódca U P A, która wy, który wydał rozkaz mordowania Polaków. I ta tablica wisi we Lwowie na polskiej szkole. Została powieszona na polskiej szkole. Oczywiście nikt nie protestuje, bo Polacy tam się boją, siedzą jak mysz pod miotłą. Yy, ale dlaczego nie, nie reaguje na przykład pan Radek Sikorski, który yy, tak Yy, tak bardzo czuły jest na punkcie na przykład obozów koncentracyjnych polskich.
Ale U P A jest mu bliskie.
No chyba, chyba, no bo innego wytłumaczenia nie ma. Yy, a tutaj mamy tak dla przykładu ten Szuchewicz z tej tablicy, to jest ten pan yy, drugi od lewej w dolnym rzędzie, to jest właśnie w, w niemieckim mundurze. On, on trochę służył, nie, on nie służył w S S Galicja, on służył w takiej, takiej policji, która mordowała wioski na Białorusi, później przeszedł do U P A. O, i proszę Państwa, to jest, to jest właśnie e, kolejne zdjęcie, które dużo mówi o polskiej rzeczywistości. To jest zdjęcie z zeszłego roku. E, ten pan po lewej to chyba nie trzeba przedstawiać.
Ją, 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 ją
A, a ten pan po prawej, pan po prawej to jest y, obecnie główny y, manipulator historyczny na Ukrainie. Y, to jest Wołodymyr Wiatrowicz. Y, on był, on był szefem archiwów Służby Bezpieczeństwa i to jest główny fałszerz historii na Ukrainie obecnie. On napisał taką książkę Druga Polsko-Ukraińska Wojna. Oczywiście zawarł w niej wszystkie kłamstwa, o których ja mówiłem do tej pory, czyli że to O U N U P A jest niewinna, że to były jakieś właśnie wojna, że to była między Polakami a Ukraińcami, taka wojna, w której sami cywile ginęli praktycznie. I oni właśnie tak się spotkali. To ja właśnie tak specjalnie zestawiłem tego, tego Doncowa i Giedroycia, bo minęło, po, minęło, proszę Państwa, ponad siedemdziesiąt lat, jak ich duchowi następcy znowu się spotykają. Ten y, Michnik, który się czuje następcą Giedroycia, spotyka się z następcą Doncowa. Te kontakty trwają, to za zauroczenie chyba trwa dalej. Yy, no co, co można powiedzieć?
No ale w tym wszystkim jest troszeczkę nielogiczności, bo tak, e, jest na, na, jedyny na świecie.
Ale czas na dyskusję będziemy mieli później, dobrze?
Ja już powoli zmierzam do końca, bo już mam, mam prawie koniec, będziemy dyskutować też o tym.
Pozwólmy dokończyć wywiad, wykład.
I właśnie, bo ja słyszałem takie głosy, że to zdjęcie, że to zdjęcie, że to jest przypadek, że oni gdzieś się tam spotkali tylko tam w przejściu, tak?
Tak jak niektórzy z Ałganowem.
I tak, tak, to, to ja mam właśnie cytaty z, z Gazety Wyborczej, co było pisane w Gazecie Wyborczej i co pisał Michnik i jego ludzie. Na przykład, że nie można zaczynać dialogu od żądania, by Ukraińcy uznali U P A za organizację zbrodniczą. Takie żądanie to koniec dialogu. To, to napisał Michnik, tak? Czyli Michnik, który ściga wszelkie jakby odcienie faszyzmu w Polsce, Jeśli chodzi o Ukrainę, to nie, to on tam już y, nic złego nie widzi, tak? No ch- chyba tak, bo, bo nie wiem, nie wiem jak to nazwać. I oczywiście U P A nie, nie zasługuje na potępienie. Nie wiadomo dlaczego. Skoro była organizacją, y, która wymordowała sto trzydzieści tysięcy ludzi, no to, to chyba zasługuje. Ale jest jeszcze cytat z Kuronia. Jeśli Ukraina chce być niepodległa, nie może wyrzec się pamięci o U P A. U P A była powstańczą armią walczącą o niepodległość.
Ale, ale to było po wypiciu te, termosa pół litra.
Ale proszę Państwa, to, to były stare cytaty, a teraz, chociaż nie, to były z tego samego okresu, ale mamy kogoś młodszego, kogoś młodszego.
Krytyka polityczna.
Sławomir Sierakowski, wiadomo, tak, krytyka polityczna. To jest to, to, to towarzystwo, które ściga wszy, wszelkie też odcienie faszyzmu i, i na przykład y, chyba Pilecki też już im się przestał podobać, tak? Y, już, już nawet Pileckiego atakują.
Tak, bo nie dał się zrobić Żydom.
I on, on pisał tak: nie powinniśmy także żądać od Ukraińców, by uznali U P A w całości za czarną kartę swojej historii. U P A prowadziła bowiem też hero, heroiczną walkę o wolność Ukrainy i stanowi część patriotycznej tożsamości tego narodu. E, to jest właśnie jakiś ewenement, że ten, to środowisko nagle zauważa y, potrzebę patriotyzmu, tak? Bo jakoś chyba y, tylko nie polski, tak właśnie, a
Byle nie polski.
Nie no, najlepiej ściągać, słuchaj, nazistów, yy, faszystów, neofaszystów do rozwalenia Marszu Niepodległości w dwa tysiące jedenastym roku.
ukraiński to jak najbardziej. No tak, no przeciw, przeciwieństwa chyba się przyciągają. Mamy też, mamy też cytat z, z Marcina Wojciechowskiego, to taki dziennikarz z Wyborczej, który tam się zajmował tą, tą tematyką. I on napisał tak. Akcja antypolska O U N U P A z roku czterdziestego trzeciego, rzeczywiście haniebna i godna potępienia, była tylko marginesem jej walki. To, co, to, co było głównym y, obiektem zainteresowania U P A, czyli y, mordy na Polakach, rzezie, rzezie Polaków, to on nazwał marginesem. Ja mamy też tutaj Aleksandra Kwaśniewskiego, to jest bardzo świeży cytat, to jest z tego roku. I on pisze, on mówił tak, na Ukrainie to powiedział, że yy, no chyba nie, chyba nie był. Dla nas Stepan Bandera to terrorysta, zbrodniarz, yy, ukraiński nacjonalista, a dla, a dla Ukraińców, zwłaszcza na zachodniej Ukrainie, to bojownik o niepodległość Ukrainy. Yy, I yy, że takich metod terroru, jakie stosował Bandera, nie unikali także polscy bohaterowie. Jaka to jest manipulacja, proszę Państwa? Oczywiście Piłsudski yy, yy, brał udział w takich aktach, no ale sto trzydzieści tysięcy ludzi to chyba, chyba jednak nie wymordował, nie?
No chyba, chyba tak.
Chorobę ta...
I tutaj mam na koniec też taki, taki cytat, proszę Państwa. To jest ten Wołodymyr Wiatrowicz, czyli ten pan, ten po prawej. W odpowiedzi, proszę Państwa, na, na, na to, że został wsparty przez Michnika i przez Kwaśniewskiego w tym roku, yy, pochwalił Michnika, że yy, ważne jest, że głosy te, czyli Michnika i Kwaśniewskiego, należą do osób mających możliwości kształtowania opinii publicznej w państwie polskim.
Tak, polskojęzyczni, ale jak nie Polacy.
Tak, czyli ukraiński nacjonalista, który, yy, który fałszuje historię, chwali Michnika i Kwaśniewskiego za to, co robią. To chyba, chyba na tym skończę, skończę ten wykład. Yy, jakby fakty mówią same za siebie, że, że takie zdjęcia, że takie zdjęcia są nieprzypadkowe. Tu jeszcze, tu jeszcze mam takie zdjęcie e, pomnika w Krakowie. To jest pomnik e, oczywiście ofiar ludobójstwa. E, I Gazeta Wyborcza e, swojego czasu, to już chyba dziesięć lat temu, przypuściła straszliwy atak właśnie na budowę tego pomnika, który nie stoi w żadnym widocznym miejscu, on stoi na cmentarzu rakowickim. I nawet nazywano w, w Gazecie Wyborczej ten pomnik pomnikiem e, nienawiści. Pomnik, który oddaje hołd ofiarom, który, który po prostu może, możemy nawet chyba tu przybliżyć, co tam jest napisane, który tam nic, nic, żadnej nieprawdy nie podaje. No chyba się nie da. Ale on po prostu oddaje hołd ofiarom. Yy, oni tam nazwali to pomnikiem nienawiści. To jest jakieś odwrócenie ról. To chyba, chyba to, co robią yy, Ukraińcy, oni, to chyba jest nienawiścią, a nie, a nie to, co robią ofiary i potomkowie, którzy, którzy próbują to, to upamiętnić.
Ja przepraszam, ale niech pan nie używa chyba, bo to są zbrodniarze w sposób ewidentny udowodnieni. Moim zdaniem to, co się w Polsce działo i dzieje, jest jedną wielką zbrodnią przeciw narodowi i państwu polskiemu. I żadnych osłonek, żadnych półprawd, ale całą prawdę. Po prostu Niemcy, Żydzi, Ukraińcy, Rosjanie to są zbrodniarze i śmiertelni wrogowie Polski.
Znaczy, no, ja bym chciałem jeszcze, chciałem powiedzieć jeszcze jedno. E, tymi zbrodniami nie możemy obciążać wszystkich Ukraińców, ponieważ
Nigdy wszystkich nie oskarżamy.
tylko tych, którzy byli w tych organizacjach. Naród ukraiński to jest kilkadziesiąt milionów osób, a O U N U P A to było kilkadziesiąt tysięcy. Także to był jeden promil narodu. Także nie możemy obciążać całości Ukraińców tymi zbrodniami.
Myślę, że to już na tym zakończymy, chyba że jeszcze wywiąże się dyskusja, to...
Niech pan pokaże jeszcze to ostatnie zdjęcie, tam jest jeszcze.
E, znaczy to jest zdjęcie...
Szechter
To jest zdjęcie Kaczyńskiego z, prezydenta Kaczyńskiego z Juszczenką. Niestety, niestety prezydent Kaczyński bardzo ustępował e, Juszczence i to chyba zdjęcie obrazuje to.
Na początku pokazał się wspaniale.
Ale tylko niedobrze wygląda.
Znaczy, ja wiem, że to niedobrze wygląda. Może to wyłączyli.
Przepraszam, czy są jeszcze jakieś pytania?
To wyłączyć teraz?
Więc y, ja teraz będę chodziła i przekazywała mikrofon y, i proszę zadawać pytania, bo w tym celu się zebraliśmy, żeby wywiązała się w jakiś sposób dyskusja, tak?
Ja, halo? Tak, słychać. Ja próbuję zrozumieć, jak to, jaki był taki dokładnie przebieg tych, tych zdarzeń. Czy ci ludzie, którzy mordowali, to rekrutowali się z pobliża? Czy to byli mieszkańcy tej samej wioski, sąsiedniej wioski, czy też przychodzili z większej odległości? To jest jedno pytanie. A drugie pytanie, czy pozostały jakieś materialne ślady tych działań w sensie rozkazów wydawanych na piśmie, które można dokumentować w taki pewny sposób przebieg tych zdarzeń, nie? Czy one nie były spontaniczne, tylko z, oczywiście rozumiem, że, że po rozkazie. Dziękuję.
To znaczy, jeśli chodzi o tych sprawców, to, to było różnie. Byli tacy, którzy mordowali ludzi we własnej wiosce, sąsiadów swoich, ale głównie były to jakieś oddziały z zewnątrz, czyli, czyli one po prostu przychodziły i mordowały, przychodziły z zewnątrz, na przykład z Wołynia do Małopolski Wschodniej, że było po prostu różnie. I tak, i tak. Często było tak, że ci, te oddziały z zewnątrz nie, nie wiedziały, kto jest w wiosce Polakiem, a kto Ukraińcem, ponieważ wszyscy tam żyli jednakowo, jednakowo się ubierali, te chaty były, można powiedzieć, identyczne. I często potrzebowali przewodników miejscowych i dopiero wówczas byli w stanie mordować. A znam taki przypadek z, z Małopolski Wschodniej, gdzie ta banda czekała na, żeby wejść do wioski polsko-ukraińskiej i mordować, ale z tej wioski nie znaleźli nikogo, nikt nie chciał im pomagać i nikogo nie wymordowali, bo nie wiedzieli, kogo mają mordować. Nie wiedzieli, kto jest Polakiem, a kto Ukraińcem. Także często było tak, że yy, gromadziła się banda i atakowała sąsiednią wieś.
No ale były też mordy dokonywane przez ludzi z tej samej wsi. A drugie pytanie było
No, czy istnieje dokumentacja pisemna, da się ją tych U P A?
e, szczątkowa, ponieważ oni, oni byli świadomi tego, że to będzie jakiś e, świat, e, że to będzie zostawienie dowodów zbrodni, ale e, są zeznania, są zeznania takiego e, dowódcy upowskiego przed N K W D złożone, gdzie on wyraźnie mówił, e, że, że, że były te rozkazy wydawane ustnie, że jemu ten rozkaz wydano ustnie, a gdy on poprosił na piśmie, to zagrożono mu sądem polowym. Także oni starali się raczej nie zostawiać tych śladów y, pis pisanych, ale są. Czasem są też niektóre rozkazy zachowane, tak.
Ja myślę, że gdyby tam był Michnik, Mazowiecki, tam po prostu
Ale pan może zadać pytanie na
Panie Robercie, panie Robercie, ale to proszę zgłosić się do głosu, tak?
wskazałyby polskie adresy.
I ja panu podam wtedy mikrofon.
Dobrze, to tak. Ja chciałem trzy rzeczy poruszyć, zaczynając od jedynego na świecie pomnika S S, który stoi we Lwowie. To jest dla mnie po prostu jedna wielka porażka, bo stoi tam pomnik S S Galizien, tak jak już wspomniałem, jedyny na świecie. Stoi obok cmentarza obrońców Lwowa, to jest święte miejsce dla nas Polaków, zresztą jak cały Lwów. I dlaczego środowiska Gazety Wyborczej, środowiska inne żydowskie, dlaczego oni potrafią wymyślić sobie nawet polski antysemityzm w pewnym sensie, a nie ruszają dowodów, tak? To jest ewidentne dla mnie, że jest pomnik, trzeba go zburzyć, a wszyscy uważają, że jest wszystko w porządku, bo to bohaterowie, heroje, nie wiadomo jak to nazwać. E, druga rzecz, dlaczego, właściwie dziwi mnie to, dlaczego polskie państwo tak bardzo trzyma z banderowcami. To jest przecież dziesięć do piętnastu procent maksymalnie całego społeczeństwa ukraińskiego. E, nie są już u władzy. E, u władzy jest opcja antybanderowska, więc trzeba by trzymać raczej z tymi, którzy są u władzy i którzy są większością. No przecież e, większość społeczeństwa ukraińskiego to nie są mordercy, to oni są przecież nastawieni totalnie anty-U P A. Mówię tutaj o środkowej Ukrainie, o wschodniej Ukrainie, a, a banderowcy czy, czy, czy ich poplecznicy to jest po prostu margines, więc to jest też kolejna rzecz, która mnie bardzo dziwi. A trzecia rzecz, może już troszeczkę tak od tematu odchodząc, z racji, że jedenastego lipca jest wielki zjazd Kresowian w Warszawie, to ja chciałem też poinformować tutaj wszystkich zebranych, że organizuję w Gdańsku dziesiątego lipca, dzień wcześniej, w samo południe o godzinie dwunastej pod konsulatem ukraińskim pikietę. Więc tak właśnie chciałem też wszystkich poinformować i, i zapraszam. Może, może, może pokażę, pokażę swoją twarz, jeżeli ktoś będzie miał pytania później, to w takim razie zapraszam.
Właściwie, właściwie to wszystko, oddaję mikrofon.
Ja pozwolę sobie...
Jaka, jaka ulica, tak? Jaka ulica, bo pani pyta jaka ulica. To jest konsulat, konsulat ukraiński. Konsulat ukraiński jest...
Na ulicy Gomułki.
To jest blisko, blisko ogólnie, to jest na pograniczu Strzyży i Wrzeszcza, jest teraz zapomniałem. Zapom zapomniałem nazwy ulicy, ulica Chopina, Chrzanowskiego, o proszę bardzo, tak, dokładnie. I to jest... jest
Róg Gomułki, Chrzanowskiego.
Tak, to, jest, to są te rejony, to jest rejon właśnie dokładnie ulica Chrzanowskiego. Jak się jedzie, wjeżdża się blisko Strzyży, tak, wjeżdża się ulicą Wojska Polskiego, pierwszy zakręt od razu na pierwszym skrzyżowaniu w lewo, na pierwszych światłach, jedziemy ulicą Chopina i dojeżdżamy do samego konsulatu, który jest na ulicy Chrzanowskiego, ale dojazd od ulicy Chopina jest bardzo prosty. To jest przy też jednym z kościołów rzymskokatolickich, więc, więc myślę, że to jest dosyć proste. W takim razie zapraszam.
Ja dodam tylko tyle, że każdy z chętnych tutaj spośród Państwa, jeżeli zechciałby uczestniczyć w tej pikiecie, to bardzo naprawdę serdecznie proszę o kontakt z Rafałem po spotkaniu. Pozwolę sobie też pokazać jeszcze jedną rzecz. Wykonaliśmy takie koszulki, możesz pokazać, Krzysiu. Wykonaliśmy takie koszulki rocznicowe za swoje pieniądze, chociaż nie tylko, bo jest, znalazło się kilku sponsorów, tych kilku sponsorów jest z tyłu. I taka prośba dla każdego, kto poczuł, że tak powiem, tą sprawę, rozumie, że, że, że tak trzeba mówić o tym głośno, szczególnie w tym roku rocznicowym, bo to jest siedemdziesiąt lat od e, daty zbrodni, czyli okrągła data i prawdopodobnie, znaczy na pewno jest to okrągła data ostatnia dla większości ludzi, którzy jeszcze żyją i przeżyli.
Pamiętają.
I pamiętają. siedemdziesiątej piątej już pewnie tylko nieliczni dożyją, a osiemdziesiątej zapewne już nikt. Taki pomysł, idea. Zamierzamy jedenastego lipca pojechać do Warszawy, żeby przejść w takim marszu, marszu milczenia upamiętniającym ofiary. Chcemy, żeby jak najwięcej osób miało te koszulki na sobie, czy to w Warszawie, czy tutaj dziesiątego lipca pod konsulatem. Nie mamy ich w tej chwili za dużo, bo już część się rozeszła, jest parę sztuk. Sprzedajemy dosłownie po kosztach na druku za siedemnaście złotych. Kto będzie miał ochotę, chęć, zapraszam. Powiem tylko tyle, że każda kwota, która zostanie wydana na tą koszulkę, zostanie ponownie jakby przeznaczona na wydruk następny. Bo my nie mamy za dużo pieniędzy, wszystko robimy za swoje pieniądze. Wiadomo, że ciężko, ciężko zarobione w tym kraju, bo, bo ciężko tu zarabiać pieniądze normalnie. No i po prostu bylibyśmy też wdzięczni za to wsparcie, bo dzięki temu więcej osób będzie mogło mieć te koszulki na sobie, chodzić po mieście i zwracać uwagę.
A jeszcze pytanie, odpowiedź na pytanie.
Proszę Państwa, chciałem powiedzieć coś, co nie wzbudzi popularności i nie sympatii do mnie na pewno także nie podsyci. Ja gratuluję i chciałbym, żeby takich ludzi było więcej, jak przed chwilą ten młody człowiek, który powiedział, że przejął pałeczkę i organizuje coś. My jako starzy spotykamy się tutaj, wiemy wszystko, jesteśmy pokoleniem patriotycznym. Nasi dziadowie i ojcowie cierpieli strasznie. Myśmy się bili o wolną Polskę. Dostaliśmy w prezencie atratę, polityczną atratę rządzoną przez bandytów, gangsterów i były służby. I my w tej Polsce odpuściliśmy, mówiąc językiem młodzieżowym, młodzieży. Młodzież poszła na manowce. Młodzież inteligencka czyta Gazetę Wybiórczą Arona Schechtera. Młodzież bezmyślna uczy się konsumpcji, uczy się egoizmu i uczy się podłości. I naszą wielką inercją i naszym zaniechaniem jest to, że nie ma młodzieży tutaj. Ja zaprosiłem swoją córkę, ona nie przyszła. To jest także moja klęska. Ja życzę Państwu tyle energii, tyle skuteczności w działaniu, żebyśmy tu przychodzili z młodym pokoleniem, żebyśmy przekazali pałeczkę w sztafecie, żeby nam nie zrobiono Polszy, żebyśmy dalej w momencie, kiedy będziemy stąd odchodzić, mieli, mieli święte przeświadczenie, że zostawiamy Polskę. Dziękuję.
Mój syn chodzi w tej koszulce do szkoły, zresztą do szkoły katolickiej, to tak a propos.
Można?
Ale jeszcze nie, nie odpowiedzieliśmy tutaj panu, który zadał pytanie. Było pytanie właśnie, dlaczego te, te polskie tak zwane pseudo, pseudoelity, dlaczego tolerują ten ukraiński nacjonalizm. No ja panu powiem, że do końca nie potrafię znaleźć na to odpowiedzi. Nie ma w tym logiki. Ja, mi się wydaje, że to jest jakieś, nie wiem, nie wiem, pokrewieństwo duchowe. Przeciwieństwa się chyba by przy, przyciągają. No, no chyba tylko takie jest wytłumaczenie. Nie, nie, nie potrafię e, racjonalnie tego, tego wytłumaczyć.
A może to jest kwestia pochodzenia?
Można?
Pochodzenia? Stamtąd? On chyba stamtąd pochodzi, tak?
Można, proszę Państwa? Ja spróbuję odpowiedzieć. No w Poznaniu mówią, że, że oni są po jednych pieniądzach. Po prostu walczy, walczy Pałac Pałaca. Na Pałac Pałaca. Chciałem zapytać, kto z Państwa był na y, projekcji filmu jaki, niejaki Arnold w Ratuszu Staromiejskim? Czy są takie osoby na tej sali? No bo, no bo o godzinie, o godzinie dziewiątej, przepraszam, chyba o dziewiątej, o ile się nie mylę, yy, nie, o, o jedenastej, przepraszam, yy, jest konferencja poświęcona właśnie, właśnie, yy, właśnie tutaj Polacy i Ukraińcy, siedemdziesiąt lat tragedii wołyńskiej, Ratusz Staromiejski Gdańsk, Korzenna i tak dalej, i tak dalej.
Tak, tak. Myśmy byli.
Jest cały szereg osób, oczywiście tutaj plejada cała chyba jest dwadzieścia sześć.
Dwudniowe, dwudniowa celebra i tak dalej. Ale dlaczego to pytam? Dlatego, że ponieważ, ponieważ cierpliwie obejrzałem te filmy, jeden poświęcony rodzinie naszego kompozytora Krzesimira Dębskiego, jego tragedii rodzinnej. No i potem był drugi film, Przebudzenie, właśnie tej Arnold. Yy, za prze, prze, przebaczeniem pokazało dylematy Ukraińców, ukraińskich nacjonalistów. Arnold dostała naganę Komisji Etyki Telewizji Polskiej, która przychyliła się do zdania Towarzystwa Miłośników Wołynia i Polesia, że film jest tendencyjny i antypolski, bo występują w nim bojownicy U P A, przedstawiający wyłącznie rację strony ukraińskiej. Sprawą zajmowała się Helsińska Fundacja Praw Człowieka, rzecz zakończyła się ugodą, w której telewizja przeprosiła.